A jak tam widziałeś, jak będzie te nowe pułapki, jak będzie można stawiać? Pułapki?
Nie, nie oglądałem właśnie.
No to będziesz mógł nawet postawić teraz tak na schodach, pod skos będziesz mógł na ścianach stawiać. Będzie nowy w ogóle... Inaczej się to, to działać.
Okej.
To może być teraz raj dla tych, co pułapkują.
A może pułapki będą miały jakiś większy sens.
A.
<laughs> Dorwałem. <laughs>
Ogień mnie spowalnia? Czy jak?
Nie, ale bardzo ci utrudnia.
A. sto szesnaście. Dałem. Trzeba było w głowę celować. A ty jeszcze na podpalającej.
Upadek mnie zabił. <laughs> Miałem już ten drugi strzał z wybuchowej mnie już tak zranił, że skok mnie zabił. Okej.
Ciekawe.
Uff.
Może się tam chociaż coś zatrzyma.
No, przez chwilę mnie zatrzymałeś, to prawda.
A bo ja nie mam trzy...
No i panika.
Ja miałem trzy kapli na staminę, teraz sobie tak, dlaczego ja tak wolno biegam i się męczę i to się okazało, no, panika jeszcze do tego. Dlatego, bo ja nie słyszałem.
A miałem tylko pięćdziesiąt H P. Uuu. Uuu. <laughs> No, powiem ci, żeś wystraszył mnie.
Ej, bo chyba dzidę zerfili, wiesz?
A to z dzidy mnie atakowałeś?
Tak, atakowałem cię z dzidy. Ja nie mam przeładowane jeszcze. Tego też nie mam przeładowane, fajnie.
Byś się nie nudził.
Nie. To już było przegrane, co ja miałem zrobić tam?
Co jakbyś był za tym? Za, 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 za.
Przeszkodą.
Za przeszkodą, to bym cię nie trafił.
Problem tego loadoutu jest jeden, on jest jedno, to jest sezon jednostrzałowca i tym, jeśli ty mnie trafisz, no to... Au.
Spokojnie. Skończyły mi się ogniska.
No właśnie ten ogień to jest... Takie wkurzenie.
No tu nie mam też amunicji? Ta cholera, jednostrzałowce.
Zapomniał cię sprawdzić. <laughs> No to mi wyszło.
No. Ja nie wiem, jak to jest. Czy ty tak fajnie trafiasz zawsze, to ci doma poprawię zawsze, a mi to...
Nie, w poprzedniej rundzie w którymś momencie straciłem celownik na dzidzie, więc... Mia...
Jak straciłeś celownik?
No nie miałem tego paska, jak próbujesz rzucać, nie? Gdzie mniej więcej jest pokazane rotacja.
Hmm. I tak trafiłeś. To jeszcze bardziej, weź sobie idź na chwilę.
O kurczę, jakby cię to sięgło.
Ty masz dwie, nie? Albo trzy nawet.
Dwie, max dwie można mieć. Ale zgubiłem wszystkie, więc spoko. Jeszcze banie trafiłem?
Tak.
O kurde, to był totalny random strzał. I ostatni pocisk mi został.
No.
Hmm.
No to musi być ten. Ja to muszę mieć... Ym, jak to się nazywa? Martiniego Henry'ego, ale z tym zasobnikiem na amunicję, bo ja tym jednym strzałowcem, no to...
No w sumie to nie głupi pomysł. Tylko masz chyba mniej amunicji wtedy.
Już mogę mieć mniej amunicji, byle żebym mógł więcej strzelać. No tak, ty tu jesteś. Przecież stałem koło ciebie. Stałem koło ciebie.
Hmm.
Muszę sobie tutaj tą moją gruchę w końcu zrobić. Ładnie zamontować. Te piórko.
Udało mi się dorwać w końcu Elden Ring, Elden Ringa, to się przyda. Jak będę, nie wiem, setny raz ginął.
A, jak nie tysięczne.
No właśnie, jak nie? Tysięczny.
Nitro? <laughs> O ty kurde. <laughs> No ładnie.
Biegłem na szybko na nitro. Myślałem, że trafię, ale widać. Ten celownik mnie przerasta na nitro.
Zostały mi cztery pociski.
Ale tego się nie spodziewałeś, nie?
No nie, powiem ci, że... Chociaż powiem ci, miałeś dwie dość potężne sytuacje, by mnie wykończyć, to na pewno.
Miałem, znowu nie trafiłem ani razu.
O. Serio? Trafiłem się? Czy to twój?
To mój. Jeszcze nie trafiłem. No teraz mam to nitro cholerne jeszcze. Dobra, to gram nitro teraz. Przynajmniej ma dwie sztuki amunicji, ale słaby celownik. Au.
Mogłem puścić. <laughs> Ale przynajmniej amunicja mi się odnowi.
Chociaż tyle.
<laughs>
Nie, czekaj, idę po tego Martiniego, daj mi chwilę. Ja teraz nie pamiętam, co zostawiłem. No po tym nitro, no to co to jest za gra ten nitro, jak ja i tak to będę nim grał, nie? Nie, no, może bym to nie zagrał, ale... Prawie tysiak. Chciałem sobie prestiżować teraz, bo będą, wiesz, nagrody różne też, żebym jakiegoś skina zdobył, ale teraz to sam już nie wiem.
Tak?
Du- dużo kasy wydałem.
Dalej masz to nitro?
No. Jeszcze, jeszcze mam, jeszcze mam, spokojnie.
Nie, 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 spokojnie, zamienię. Ja już nie będę harpuna używać, wezmę se nitro.
Dobra. Nie no, graj sobie czym chcesz, nie? Tylko chodzi o to, że ja chcę sobie wziąć czym, co ja będę grał.
No ja spróbuję się nauczyć tym.
Harpun. Uuu. Jak to było? Kiedyś trochę grałem harpunem. To trzeba mieć strzykawkę, ja strzykawki nie mam. Co by miało trochę więcej amunicji? Co, próbujesz ten nitro?
Tak.
Oj, to tą blaszkę co tutaj jest, czy ten, to by przedziurawić jak chce. No, tak poleciało. Jeszcze przez kostkę też leci.
Może z nitro nic nie było, za to uppercut zrobi robotę.
Dobra. Ja zmieniam na coś, co ma więcej amunicji, bo ja już nie daję rady. Ten Sparks okej, ale to to musi być zasobnikiem jak dla mnie. Na razie ten Martini. Jak dojdę do jakiejś broni, to zmienię. <laughs> Jak mi nie pozwolisz, no to nie zmienię.
Spoko, ja z tego nie umiem strzelać za bardzo. Masz większe szanse.
No ja też. To ma ten dziwny celownik, nie?
Mhm.
Ja tam, tam parę gierek nim zagrałem, no bo jak mówiłem, że w serwerze grałem tam z parą. No ja cię widzę, spokojnie.
A, no dobra. Ale patrz.
No.
Nie zabiłem cię, a cię trafiłem.
<laughs> Dzięki, łaskawco. Dobra, co my tutaj mamy?
Nie znam tej zależności.
Co, w głowę mnie trafiłeś, czy co?
Właśnie nie wiem, chyba w rękę. Tyry, tyry.
Gdzie tu jest jakaś broń? Czy to nitro? Um.
Mogę zagrać, no.
Co, Andrzeju?
Wejdę tylko do środka i zaczynamy. No.
Dobra.
Dobra. No nie, ty tu jesteś. Jeszcze z tym nitro nadal myślałem, że go serio zmieniasz.
A mam zmienić tego? No mogę wziąć co innego.
Nie, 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 tylko tak mówiłeś, że zmieniasz, nie? Myślałem, że <laughs> już nie muszę się bać. A tu taka niespodzianka.
No czekaj, to... Czekaj, weźmy sobie coś... O, to jest mało inwazyjne.
O, tu są jeszcze jakieś fajne bronie. O, może to? Tym się długo w sumie nie bawiłem.
Mm, ładnie.
Miałeś już... Miałeś już loła, nie?
E, ta, bo się nie leczyłem, no.
No.
A nie wiem, czy ty mi heada nie sprzedałeś, tak by the way.
Co weź?
No, wziąłem. <laughs>
<laughs> Takie smutne teraz to było. Jak z takiej w ogóle sytuacji można się wydostać? Już się nie da, nie?
Nie.
No, już gotowe.
To jest to, że te jednorazówki jednak ratują ci życie, tak? W danym momencie. Tak jak ja teraz miałem koncentrynę, no to widziałeś, to była świetna sposobność na to, by cię zamknąć.
O. Tak. O! Koło beczki czerwonej to nie jest dobry pomysł.
No, są postępy.
Bania. Z biodra.
No.
To już był fart.
A. Internet. No nie, idź, idź, idź ty cholerstwo. Bądź mi się kojarzy ta muzyczka.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
No i co mi to? Tak zacina kompa, że dosłownie chwilunia, to coś mi tutaj tak kompa zacina, że ja cały czas jakby taki taka pauza, biegnę i wiesz, taka pauza, nic się nie dzieje i odpuszcza.
Aha.
A połączenie jest dobre. Wszystko, to nie rozumiem.
A! Trafił. O.
Też tyle. <laughs> Jeszcze po śmierci się trochę zemszczę.
Ej, jednak dobrze słyszałem, że w budynku się zrespiłeś.
A, chciałem chociaż no, mam tego silencera, to chciałem chociaż trochę tego wykorzystać. Ale co? Skąd?
<laughs> Kurde, ja znowu nie mam celownika.
Znowu? Co tam się u ciebie?
No. Nie wiem, mam czasami taki błąd, że co jakiś czas ten celownik mi znika z, z miotanych rzeczy.
Jeszcze głowa. No głowa!
<laughs>
Się nie robi po prostu, no to to jest już...
To był czysty przypadek.
Ja nie wiem, to Pio do nas dołącza, czy nie? Czy tam Panda? Jeszcze?
Panda, pytanie do ciebie, jeżeli jesteś z nami.